W Hiszpanii Manel i jego żona Julia wracają samochodem do domu. Julia porusza temat posiadania dzieci, ponieważ Manel nie podjął jeszcze decyzji w tej sprawie, a ona potrzebuje odpowiedzi, aby zaplanować przyszłość. Dochodzi do kłótni i oboje się rozpraszają, więc Julia musi szybko ruszyć samochodem, aby ominąć nadjeżdżający pojazd. Niestety ich samochód ląduje na środku drogi i nagle uderza w nich ogromna ciężarówka, która sprawia, że samochód dachuje. Rok później wdowiec Manel mieszka sam ze swoim kotem. W telewizji reporterzy mówią o tym, że ONZ omawia możliwość zamknięcia granic, ponieważ krąży dziwny wirus. Środki zapobiegawcze nie działają, a ludzie stają się agresywni na granicach, próbując uciec. Manel jest tak głęboko przygnębiony, że ledwo zwraca uwagę i ostatecznie wycisza telewizor. Nie widzi nagrania ze szpitala, na którym widać, jak pacjent powoli zmienia się w zombie. Później Manel udaje się na przejażdżkę, zauważając przejeżdżającą karetkę. Różne ściany w mieście mają graffiti mówiące, że nadchodzi koniec. Manel dociera do portu, by spotkać się z dwiema kobietami zainteresowanymi kupnem jego łodzi, której nie używa od śmierci żony. Szukając dokumentów łodzi, Manel znajduje bransoletkę Julii, a jego umysł zalewają słodko-gorzkie wspomnienia. W drodze do domu Manel otrzymuje telefon od siostry, ale ignoruje go. Zatrzymuje się w supermarkecie po zakupy i zauważa, że wszyscy kupują znacznie więcej jedzenia niż zwykle, prawie opróżniając półki. Później w domu zawiązuje bransoletkę na szyi kota, słysząc w telewizji, że wirus pojawił się w Hiszpanii. Wieczorem Manel dzwoni do swojej siostry Belien, która ma ważne wieści. Ponieważ jej mąż pracuje dla rządu, jej rodzina zostaje przeniesiona na Wyspy Kanaryjskie, a ona zaprasza go, aby przyjechał, ale Manel odmawia. Następnego dnia Manel zauważa, że wszyscy sąsiedzi wyjeżdżają, więc postanawia zrobić to samo i zabiera ze sobą swojego kota. Podczas jazdy słyszy w radiu, że nowy wariant wirusa rozprzestrzenia się w Europie. Wariant ten skraca inkubację do zaledwie kilku minut i jest przenoszony przez rany i ugryzienia. Na lotnisku Manel wysyła Belien wiadomość, że jednak do niej dołączy. Gdy ludzie próbują wejść na pokład samolotu, bilety zostają odrzucone bez wyjaśnienia, a tłum zaczyna się denerwować, krzycząc na pracownika, który nie wie, co się dzieje. Nagle na dużym ekranie pojawia się informacja, że wszystkie loty zostały odwołane, a każdy otrzymuje wiadomość na swój telefon, ogłaszającą alarm bezpieczeństwa cywilnego. Tłum wpada w panikę, a niektórzy ludzie i tak próbują dostać się do samolotu. Manel otrzymuje telefon od Belien, która mówi mu, aby ukrył się w domu i nie wychodził, dopóki nie otrzymają więcej wiadomości. W tym momencie mężczyzna kradnie broń strażnikom i grozi otwarciem ognia, więc tłum w pośpiechu opuszcza lotnisko. Ponieważ wszyscy próbują wrócić do domu, Manel utknął w korku, a radio podaje, że wszystkie drogi i mosty są w tej samej sytuacji. Gdy helikoptery wojskowe przelatują nad nimi, ludzie zaczynają opuszczać swoje samochody i kłócić się z innymi kierowcami.
Wiadomości podają, że personel wojskowy został ewakuowany, a ludzie wybuchają zamieszki, w wyniku których wielu żołnierzy zostało rannych. W końcu wielu kierowców ma dość czekania, więc porzucają swoje samochody i wychodzą pieszo. Manel chwyta swojego kota i postanawia zrobić to samo. Dociera do swojej dzielnicy w nocy i odkrywa, że grupa żołnierzy otoczyła budynek, aby ustawić specjalny tunel na domu. Dochodzą z niego dziwne odgłosy, a Manel jest zszokowany, gdy widzi, jak dwóch żołnierzy wyprowadza z domu zombie przez tunel, podczas gdy żona płacze za chorym mężem na zewnątrz. Zombie zostaje zabrany w pojeździe wojskowym, a Manel zdaje sobie sprawę, że znał tego faceta. Później Manel wraca do domu i zasypia. Tej nocy śni mu się wypadek i śmierć Julii. Następnego ranka Belien dzwoni do Manela i mówi mu, że organizują bezpieczne strefy w celu redystrybucji populacji. Jednak w wojsku pojawiają się spory, ponieważ im więcej ludzi zabiorą, tym większe szanse na przeniesienie wirusa do bezpiecznej strefy, a inne kraje miały już problemy z próbą tego. Radzi Manelowi, by bez względu na wszystko pozostał w domu. Wkrótce wszystkie duże miasta ogłaszają kwarantannę i nie pozwalają nikomu szukać schronienia, powodując jeszcze większe zamieszki na ulicach. Wirus nie jest już opanowany, a ludzie zaczynają widzieć zombie zjadające ludzi w okolicy, co nagrywają w mediach społecznościowych. Inni nagrywają filmy, w których dzielą się pomysłami na stworzenie zbroi i obronę. Tego popołudnia rząd ogłasza stan wyjątkowy i wprowadza nowe ograniczenia, wszelka działalność handlowa musi zostać wstrzymana po godzinie 14, a ludność może zostać zmilitaryzowana. Następnym razem, gdy Manel idzie do supermarketu, prawie nie ma już jedzenia, a ludzie kradną sobie nawzajem z rąk. Manel zabiera, co może, a po drodze widzi przelatujące myśliwce. Następnie zatrzymuje się na stacji benzynowej po więcej zapasów. W tym momencie pojawia się ranny policjant, który po zderzeniu z Manelem zamyka się w sklepie na stacji, blokując drzwi kajdankami. Wkrótce w okolicy pojawia się więcej ludzi, biegających i wołających o pomoc. Nagle zombie wskakuje na innego funkcjonariusza i zaczyna zjadać jego twarz. Manel chwyta mopa i przygotowuje się do obrony, ale kiedy zombie ma go dosięgnąć, upadły funkcjonariusz strzela do niego, powodując, że krew zombie spada na twarz Manela. Wewnątrz sklepu pierwszy policjant uderza w szybę, gdy zaczyna się przekształcać. Zaniepokojony Manel chce sprawdzić, co z poległym funkcjonariuszem, który strzela w podłogę, by go powstrzymać. Po tym, jak Manel odchodzi ze swoimi rzeczami, policjant popełnia samobójstwo. Później tego samego dnia prezydent w końcu pojawia się w telewizji i ogłasza przedłużoną blokadę. Ludzie, którzy nie będą współpracować z armią i jej planami ewakuacji, poniosą konsekwencje karne. Postępując zgodnie z internetowymi samouczkami, Manel używa swoich narzędzi do wzmocnienia zewnętrznych ścian domu i instaluje kamerę bezpieczeństwa. Wieczorem wojsko przybywa do dzielnicy Manela, aby ją ewakuować, ale Belien wysyła mu wiadomość, aby został w domu i że wkrótce go uratuje.
Manel wyłącza światło i chowa się ze swoim kotem, gdy słyszy żołnierzy dobijających się do jego drzwi. Na szczęście nie wyważają drzwi i nie widzą go w oknie, więc odchodzą. 2 tygodnie później Manelowi zaczyna brakować jedzenia i nie może już zadzwonić do siostry, ponieważ usługa nie działa. Po wielu wahaniach chwyta kilka narzędzi do samoobrony, przykrywa swoje ciało warstwami i w końcu opuszcza swój dom. Włamuje się do wielu domów w poszukiwaniu jedzenia, ale niestety nic nie znajduje. Po kilku godzinach poszukiwań wchodzi do domu, w którym znajduje staruszkę o imieniu Gabriela, która nie mogła dołączyć do ewakuacji, ponieważ porusza się na wózku inwalidzkim. Ona również nie ma jedzenia, ale mówi mu, które domy mogą coś mieć, ponieważ obserwowała sąsiadów, którzy kupili za dużo rzeczy przed zamknięciem. Manel odwiedza każdy dom na swojej liście i w końcu zaczyna znajdować jedzenie i inne przydatne rzeczy, w tym motor. Dzięki motorowi Manel odważa się podróżować dalej i udaje mu się zdobyć sporą ilość jedzenia, którym dzieli się z Gabrielą. Daje jej również krótkofalówkę, aby mogli się komunikować, gdy jest poza domem. Teraz pozostał tylko jeden dom do odwiedzenia, ten, w którym żołnierze znaleźli zombie. Manel nie znajduje jedzenia, ale w środku jest akwarium z martwymi rybami. Nagle wyczuwa kogoś za sobą i szybko otwiera ogień, myśląc, że to zombie. W rzeczywistości jest to normalny człowiek, który natychmiast ucieka, myśląc, że Manel jest agresywny. Przed wyjściem sprawdza ostatnią szafkę i w końcu znajduje więcej jedzenia. Mijają dni, a Manel i Gabriela często spotykają się na wspólnych posiłkach. Pewnej nocy Manel upija się i wysyła Gabrieli wiadomość, w której żałuje, że nie spędził więcej czasu z rodziną. Potem znów śni o wypadku, przypominając sobie, jak zostali zabrani do szpitala helikopterem. Nagle budzi go Gabriela, która przez krótkofalówkę każe mu włączyć radio. Manel robi to i słyszy głos mówiący, że wysyłają ocalałych na Wyspy Kanaryjskie, więc dzielą się współrzędnymi, aby ludzie mogli znaleźć tę grupę ratunkową. Gabriela nie ufa im, ale Manel zauważa, że kończy im się jedzenie. Grupa wydaje się być w Arousa Estuar, a Manel mówi, że mogą tam dotrzeć za pomocą jego łodzi, ale Gabriela twierdzi, że nie może iść, ponieważ będzie ciężarem. Manel nie chce jej słuchać i obiecuje, że się nią zaopiekuje. Następnego ranka Manel martwi się, gdy Gabriela nie odpowiada na jego telefony. Biegnie sprawdzić, co się z nią dzieje i odkrywa, że popełniła samobójstwo. Zostawiła list, w którym dziękuje mu za ostatnie kilka dni i mówi, żeby się oszczędzał. W drodze powrotnej Manel zostaje nagle zaatakowany przez zombie, któremu udaje się go rozbroić. Po szamotaninie Manel odrzuca zombie i wskakuje na samochód, ale zombie chwyta go za nogę i sprowadza na dół. Walka trwa, a zombie gryzie Manela w ramię. Na szczęście nie przebija skóry dzięki jego ochronie, chociaż stwór pluje krwią na jego twarz. Manel sięga, by otworzyć samochód i zaczyna bić nim zombie, wbijając jej głowę w rozbitą szybę. Następnie biegnie po swoją broń i strzela, likwidując zombie, gdy ta się uwalnia. Następnie chwyta jej dowód osobisty z portfela i kładzie go na klatce piersiowej na wypadek, gdyby władze ją znalazły.
Później w domu gotuje wodę, aby wyczyścić broń i wysyła Belien kolejną wiadomość, mówiąc, że nie może już na nią czekać, ale nadal nie ma usługi. Następnie Manel odjeżdża z kotem na motorze, jadąc z dużą prędkością przez puste drogi. W końcu natrafia na szlaban, więc nie pozostaje mu nic innego, jak jechać przez las. Tam jest ścigany przez zombie, które nie są wystarczająco szybkie, aby go złapać. Czasami próbują skakać, więc Manel musi uważać, by robić uniki. Kiedy natrafia na opuszczony obóz, obawia się, co może tam znaleźć, ale nie ma innego wyjścia. Zaczyna przez niego przechodzić i pojawia się duża horda obozowiczów zombie, więc Manel zaczyna jechać szybciej, aby uniknąć ich wszystkich i uniknąć zderzenia z jakimkolwiek sprzętem. Udaje mu się przejść przez obszar bez ugryzienia i dociera do innej drogi, tylko po to, by znaleźć stos ciał blokujących ją. Manel jedzie zbyt szybko, by zatrzymać się na czas i zamiast tego spada z motoru. Na szczęście kot jest bezpieczny w swojej klatce. Słysząc zbliżające się zombie, Manel ponownie wsiada na motor, ale ten nie chce odpalić, więc nie pozostaje mu nic innego, jak uciekać. Przemierza las tak szybko, jak to możliwe, a zombie niemal dyszą mu na plecach. W końcu dociera do portu, a kiedy przekracza most, zamyka za sobą bramę. Zombie wkrótce zaczynają walić w szybę, aż ją rozbijają i również przechodzą, ale do tego czasu Manel przekroczył mocniejszą bramę i w końcu udaje mu się uciec. Na początku Manel myśli, że nadzieja się skończyła, ponieważ odkrywa, że wszystkie łodzie zniknęły z portu. Jednak po rozejrzeniu się znajduje opuszczoną łódź daleko w wodzie. Manel podpływa do niej i testuje silnik, ale łódź nie chce się uruchomić. W tym momencie słyszy hałas i otwiera drzwi, by znaleźć dziecko zombie przyklejone do krzesła. Następnie Manel i jego kot odpływają na małej tratwie. Próbuje dotrzeć do miejsca z wiadomości radiowej, ale jest ono zniszczone. Bez względu na to, jak daleko odchodzi od brzegu, nadal nie ma sygnału, ale wciąż nagrywa wiadomości dla swojej siostry. Tej nocy tratwa zatrzymuje się w połowie podróży. Kiedy Manel sprawdza silnik, odkrywa, że utknęło w nim ciało. W tym momencie widzi zbliżające się jasne światło i Manel macha rękami, krzycząc o pomoc. Okazuje się, że jest to łódź z ukraińskimi mężczyznami, którzy zgadzają się do niego dołączyć. Manel i kot zostają zabrani na duży statek i otrzymują jedzenie. Jedynym mężczyzną mówiącym po hiszpańsku jest Wiktor, który wyjaśnia, że Wyspy Kanaryjskie zostały poddane kwarantannie, a policja nie pozwoliła ewakuowanym ocalałym zejść na ląd, dlatego na lądzie jest tak wiele zombie. Manel daje pokój po tym, jak obiecuje, że rano pomoże im szukać zapasów. W środku nocy Manel słyszy jakieś głosy i wygląda przez okno, by znaleźć ocalałych na łodzi proszących o pomoc. Następnego ranka Manel pyta o nowych ocalałych, ale Wiktor przysięga, że nikt nie przybył zeszłej nocy. Następnie Manel zostaje wezwany do biura kapitana, aby pomóc znaleźć ważne budynki na mapie, takie jak szpitale i fabryki.
Następnie odkrywa, że łódź, którą widział zeszłej nocy, znajduje się na statku, a załoga ma rzeczy ocalałych. Pyta o to Wiktora, ale ten odmawia odpowiedzi. Ponieważ Wiktor jest pilotem, Manel mówi mu, że wie, gdzie znaleźć helikopter, ale Wiktor mówi mu, żeby się nie wychylał i przestał zadawać pytania. Wieczorem Manel rozgląda się i zauważa, że statek przewozi wszystkie łodzie, które załoga zabrała przypadkowym ocalałym. Zbiera swoje rzeczy i chowa kota do torby, by zakraść się na statek. W pokoju na dole znajduje dwóch związanych rozbitków. Manel szybko uwalnia pierwszego mężczyznę, ale gdy tylko wstaje, strażnik strzela do niego. W tym momencie przybywa Wiktor i próbuje rozbroić strażnika, więc walczą o broń i przypadkowo strzelają, uszkadzając rzeczy wokół nich. Następnie mężczyźni zaczynają się bić, a Wiktorowi udaje się złapać linę i udusić strażnika na śmierć. Teraz Wiktor również chce uciec i zgadza się znaleźć helikopter. Manel, Wiktor i drugi ocalały ostrożnie skradają się, aż docierają do łodzi. Kiedy mają odpłynąć, dwóch strażników otwiera ogień, likwidując ocalałego. Gdy łódź odpływa, Wiktor strzela do nich, ale zostaje ranny w ramię. Manel sprawia, że łódź płynie wystarczająco szybko, aby uciec, zanim zostaną zlikwidowani. Chwilę później docierają do brzegu, a Manel pomaga Wiktorowi iść. Znajdują kilka samochodów i zombie utkniętego w pojeździe, którego Manel szybko likwiduje. Następnie obaj mężczyźni i kot odjeżdżają samochodem, aby znaleźć szpital, w którym zmarła Julia, ponieważ Manel pamięta helikopter. Podczas podróży Wiktor wyjaśnia, że kapitan statku był potworem, który budował schronienie na wyspie. Pozwalał tam mieszkać tylko tym, którzy mu służyli, więc wszystkie kobiety i dzieci zostały zabrane dla jego przyjemności. Kiedy w końcu docierają do szpitala, Manel jest zdruzgotany, gdy zauważa, że helikoptera nie ma na dachu. Nagle zombie wskakuje na samochód, więc Manel zaczyna jechać jak szalony, aby go zrzucić. Następnie używa broni Wiktora, aby go zlikwidować, a hałas przyciąga jeszcze więcej zombie, które Manel również szybko zestrzeliwuje. Następnie mężczyźni i kot wchodzą do szpitala, a Manel szuka narzędzia, którego mógłby użyć do usunięcia kuli z ramienia Wiktora. W tym momencie słyszy jakieś głosy dochodzące z pierwszego piętra, więc Manel idzie na górę. Widzi zombie przechodzącego obok i chowa się, zanim zostanie zauważony. Następnie słyszy głosy dochodzące z otworów wentylacyjnych, więc rozmawia z nimi, aż zanim pojawia się kolejny zombie. Manel szybko go odepchnął i zastrzelił, tylko po to, by więcej zombie wpadło przez drzwi. Natychmiast biegnie z powrotem do początkowego pomieszczenia i upewnia się, że zamknął za sobą drzwi, aby powstrzymać zombie. Ku zaskoczeniu Manela, Wiktora i kota nie ma tam, gdzie ich zostawił. Kiedy się odwraca, otwiera się zsyp, a Lucja mówi mu, żeby do niej dołączył. Duet zamyka zsyp i ucieka tuż przed tym, jak zombie wyważają pozostałe drzwi. Manel zostaje zabrany do ambulatorium, gdzie pielęgniarka Lucja i siostra Cecylia mają Wiktora, kota i trójkę dzieci. Kobiety zajmują się raną Wiktora i stabilizują go.
Kiedy Manel wspomina o helikopterze, Lucja ujawnia, że jest on zaparkowany za szpitalem w strefie kwarantanny, która jest pełna zombie. Tej nocy grupa dzieli się niewielką ilością jedzenia z Manelem, który wciąż myśli o swojej żonie. Idzie do pokoju, w którym zmarła i wspomina ich ostatnie minuty razem. Zabiera również bransoletkę od kota i przywiązuje ją do łóżka Julii. Następnego ranka Manel idzie na dach, aby obserwować zombie i nagle jego telefon dostaje sygnał, więc otrzymuje wszystkie wiadomości, które Belien wysłała mu w ciągu ostatnich kilku tygodni. Podczas gdy Manel nagrywa odpowiedź, słyszy strzelaninę i wygląda na zewnątrz, aby odkryć, że załoga statku likwiduje zombie, aby wejść do szpitala. Manel spieszy się, aby ostrzec grupę o nadchodzącym niebezpieczeństwie, więc decydują się spróbować wykorzystać piwnicę szpitala, aby dotrzeć do helikoptera. Piwnica jest pełna ciał i dymu, więc wszyscy muszą zakrywać usta i nosy podczas poruszania się. Niestety drzwi są zablokowane i muszą uderzyć w nie siekierą, aby je otworzyć. Zombie wychodzi i atakuje Cecylię, by ją ugryźć. Manel odciąga go i przypala mu twarz gorącą rurą, po czym Lucja likwiduje go siekierą. Teraz Cecylia jest zainfekowana, więc mówi im, żeby szli dalej bez niej i odchodzi. Grupa dociera do korytarza i znajduje kilka zombie za meblami. Lucji udaje się otworzyć drzwi bez robienia hałasu, ale dziecko odzywa się, gdy widzi, że jej matka jest jednym z zombie. Na szczęście nie zostają usłyszani i podchodzą do drzwi, tylko po to, by zombie nagle zepchnął kilka półek. Hałas zaalarmował inne stworzenia, więc Manel ukrywa się z dzieckiem w szafce, podczas gdy inni wchodzą za drzwi. Zombie zaczynają walić w szafkę i przez chwilę wydaje się, że to koniec dla Manela, jednak przybywa załoga statku i zestrzeliwuje wszystkie zombie w ciągu kilku minut. Po krótkiej kłótni odchodzą, nie widząc nikogo. Teraz grupa może wreszcie dotrzeć do ostatnich drzwi i zobaczyć wszystkie zombie na zewnątrz. Pamiętając samouczek z internetu, Manel wiąże ze sobą kilka klatek i używają ich jako tarczy, aby przejść przez dziedziniec. Na początku idzie dobrze, ale kiedy koło utknęło, hałas przyciąga zombie. Lucja używa siekiery, a Manel gaśnicy, by trzymać je na dystans, podczas gdy Wiktor kontynuuje pchanie klatek. Poruszają się bardzo powoli, ale z dużym wysiłkiem docierają do bramy. Lucja przerywa łańcuch siekierą i zostaje z Manelem, aby powstrzymać zombie, podczas gdy Wiktor biegnie z dziećmi do helikoptera. Po wielu przepychankach Lucji i Manelowi udaje się zamknąć bramę i zablokować ją szalikiem, po czym biegną dołączyć do pozostałych. Wiktor próbuje uruchomić helikopter, ale to nie działa, a zombie zaczynają wspinać się przez ogrodzenie, więc Manel wychodzi, by z nimi walczyć. W tym momencie Wiktor znajduje odłączony kabel i podłącza go ponownie, aby w końcu uruchomić helikopter. Dźwięk silnika zwraca uwagę załogi, która pojawia się na podwórku i zaczyna zestrzeliwać zombie. Przecinają szalik, aby otworzyć bramę i grożą zastrzeleniem grupy, jeśli nie będą współpracować. Wiktor bardzo ostrożnie kiwa głową Manelowi, który zrywa kolejny łańcuch, by otworzyć drugą bramę.
Nowa horda zombie wpada na podwórze i szybko otacza załogę, by ich ugryźć. Kilka zombie zbliża się również do helikoptera, więc Wiktor każe mu zawisnąć, aby je odepchnąć. Manel przebija się przez hordę, likwidując zombie toporem. Śmigłowiec ma odlecieć, ale gdy wszystkie zombie padają, Lucja rzuca drabinę, a Manel natychmiast wspina się po niej, aby połączyć się z nowymi przyjaciółmi i swoim kotem. Kilka godzin później helikopter zbliża się do Wysp Kanaryjskich. W tym momencie Manel otrzymuje telefon od Belien z informacją, by nie przyjeżdżał. Dwa myśliwce przelatują obok, potwierdzając, że wyspy są również zainfekowane. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.